Sąd ostateczny. Jest prawdą wiary, że po zmartwychwstaniu ciał będzie sąd ostateczny, bo tak wyznajemy w składzie apostolskim i w symbolu świętego Atanazego. Tak też orzekł Sobór Lateraneński czwarty. Jezus Chrystus przyjdzie przy końcu wieków sądzić żywych i umarłych i odda każdemu według uczynków jego i tak, tak potępionym, jako i wybranym. Cóż znaczą te słowa żywych i umarłych? Oto nic innego jedno, że Chrystus sądzić będzie wszystkich, a więc nie tylko tych, którzy przed końcem świata pomrą, ale i tych, którzy przy końcu świata żyć będą, lubo i ci, jak twierdzą teologowie, przejdą przez śmierć do zmartwychwstania. W znaczeniu przenośnym żyjącymi są sprawiedliwi, umarłymi grzesznicy. Sąd ostateczny, zwany także w Piśmie Świętym Dniem Pańskim, dniem przyjścia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, dniem gniewu i objawienia sprawiedliwego sądu Bożego w liście do Rzymian, dniem naszego odkupienia w Ewangelii Świętego Łukasza i odrodzenia w Ewangelii Świętego Mateusza, dniem żniwa również u Świętego Mateusza, dniem przyjścia Chrystusa i, dokona- i dokonanie świata. Jest potrzebny, aby się okazały w jednym świetle rządy opatrzności Bożej, która nieraz przez ludzi nierozumnych czy przewrotnych bywa oskarżana o brak mądrości, sprawiedliwości lub litości, i by nastąpiło ostateczne oddzielenie dobrego od złego, aby się też objawiła wszystkim chwała Chrystusa, Zbawcy i Króla Wszechświata, który przyszedł na ziemię w poniżeniu i umarł w hańbie, a stąd przez bezbożnych bywa wyszydzany i odrzucany, aby wreszcie danym było publiczne wynagrodzenie wybranym, którzy tu na ziemi zbyt często wzgardę i prześladowanie ponoszą. Przeczyli temu dawni gnostycy, katarowie, albigensi, przeczą teraz liberalni, protestanci i racjonaliści, ale nie potrafią oni zmienić wyroków Bożych. Sąd ostateczny sam Zbawiciel zapowiedział, a gdy przyjdzie Syn Człowieczy w majestacie swoim i wszyscy aniołowie z nim, wtedy siądzie na stolicy majestatu swego i będą zgromadzone przedeń wszystkie narody i odłączy je jedne od drugich, jako pasterz odłącza owce od kozłów. Podobnie mówi apostoł, że się wszyscy my musimy okazać przed stolicą Chrystusową, aby każdy odniósł własne sprawy według tego, co uczynił, dobre lub złe. O tym sądzie mówią również ojcowie Kościoła, a jeden z nich, święty Jan Chryzostom, każe nam często odnosić myśli do górnych krain i do tego strasznego dnia, w którym Chrystus przyjdzie. Sądzić będzie ten, który świat zbawił i nazwany jest Alfą i Omegą, początkiem i końcem wszystkiego, bo On sam powiedział: Ojciec nikogo nie sądzi, lecz wszystek sąd dał Synowi.
Sądzić będzie wszystkich ludzi z wyjątkiem, jak się zdaje, dzieci bez chrztu zmarłych, które w otchłani będą zatrzymane. Sądzić będzie także aniołów, o ile od nich hołd publiczny odbierze i w orszaku ich swoim umieści, jako też czartów, o ile im karę wieczną wobec całej ludzkości ogłosi. Bo wszakże o czartach napisał Piotr Święty. Bóg aniołom, którzy zgrzeszyli, nie przepuścił, ale powrozami piekielnymi ściągnionych do piekła podał na męki, aby na sąd byli schowani. Gdzie się ten sąd odbędzie? Prorok Joel mówi: zgromadzę wszystkie narody i sprowadzę je na dolinę Jozafat. Będę się tam z nimi sądził. Ale nie można stąd wnioskować na pewno, że tu jest mowa o dolinie leżącej u stóp Jerozolimy i Góry Oliwnej, gdyż słowo Jozafat w tłumaczeniu chaldejskim znaczy tylko co rozdzielenie sądu. Święty Tomasz z Akwinu przypuszcza, jako rzecz prawdopodobną, że sąd odbędzie się obok tej góry, z której Pan Jezus wstąpił do nieba. Jakiż przebieg sądu powszechnego? Według Ewangelii Świętego Mateusza poprzedzi zmartwychwstanie ciał, a gdy wszyscy ludzie razem zgromadzeni będą, ukaże się znak Syna Człowieczego, czyli krzyż na niebie, jako godło triumfu i sprawiedliwości, na którego widok narzekać będą wszystkie pokolenia, iż tego krzyża jako godła zbawienia uczcić nie chciały. I mówić będą górom: padnijcie na nas, a pagórkom przykryjcie nas. Po czym zstąpi na obłokach sam sędzia Jezus Chrystus z wielką mocą i majestatem, otoczony aniołami, którzy na jego rozkaz rozdzielą wszystkich ludzi na prawicę i lewicę, jako pasterz odłącza owce od kozłów. Według obietnicy Zbawiciela razem z nim zasiądą na stolicach apostołowie. A rzec można, że będzie tam także tron dla Najświętszej Bogarodzicy. Nie należy atoli sądzić, że będą to trony widzialne i jaśniejące. Przedmiotem sądu będą wszystkie sprawy ludzkie, a więc także grzechy wybranych, acz już odpuszczone. Tak atoli, że oni nie będą mieć stąd zawstydzenia i smutku, owszem, będą wielbić miłosierdzie Boże. Mówi Jan Święty w Apokalipsie, że będą wówczas otworzone dwie księgi, to jest Księga Wszechwiedzy Bożej i Księga Sumień Ludzkich, a Pan oświeci zakrycia ciemności, iż wszystkie grzechy każdego, nawet najtajniejsze, będą drugim jawne.
Sąd według zdania teologów potrwa przez krótką chwilę, bo w świetle Bożym każdy swoje i cudze sprawy pozna i sam siebie osądzi. Następnie wyda sędzia ostateczny wyrok, mówiąc do sprawiedliwych: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, otrzymajcie królestwo wam zgotowane od założenia świata, a do złych idźcie ode mnie przeklęci w ogień wieczny. Słowa dołączone do wyroku odnoszącego się do sprawiedliwych, albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść, i tak dalej. Znaczą tylko, że nagroda wymierzona będzie szczególnie za uczynki miłości, ale nie można wątpić, że inne także sprawy dobre czy złe nagrodę lub karę odbiorą. Nastąpi wykonanie wyroku i pójdą ci na mękę wieczną, a sprawiedliwi na do żywota wiecznego. Teza kolejna. Po zmartwychwstaniu będzie sąd ostateczny. Teza ta jest prawdą wiary i wynika ze słów składu apostolskiego. Stamtąd przyjdzie Chrystus Pan sądzić żywych i umarłych, i ze słów składu świętego Atanazego. Przeciwnikami tej tezy byli w starożytności wiele sekt gnostyków, katarowie, albigensi, protestanci, racjonaliści. W Piśmie Świętym czytamy: a gdy przyjdzie Syn Człowieczy w majestacie swoim i wszyscy aniołowie z nim, wtedy siądzie na stolicy majestatu swego i będą zgromadzone przedeń wszystkie narody i odłączone, odłączy je jedne od drugich, jako pasterz odłącza owce od kozłów. Bo się wszyscy my musimy okazać przed stolicą Chrystusową, aby każdy odniósł własne sprawy ciała według tego, co uczynił, lub dobre, lub złe. I widziałem umarłe, wielkie i małe, stojące przed oblicznością stolicy, a księgi są otwarte i osądzone umarłe z tego, co napisane było w onych księgach wedle ich uczynków. Prawdę tę głoszą i ojcowie święci. Święty Jan Chryzostom pisze: podnoś myśl do górnych krain i do tego dnia strasznego, w którym Chrystus przyjdzie, albowiem powiada, że mocy niebieskie poruszone będą. Na ten czas będzie otwarta cała zasłona. Święty Hieronim przyjdzie w dzień, w którym to, to skazitelne i śmiertelne przywdzieje nieskazitelność i nieśmiertelność. Na ten czas na głos trąby ukaże się ziemia z narodami. Kiedy sądzić będzie Pan pokolenie za pokoleniem, bić się będzie w piersi potężniejsi niegdyś królowie, truchleć będą.
Głoszą to i teologowie jednozgodnie. Uznaje rozum wiarą oświecony. W katechizmie rzymskim czytamy: w przeciwnościach albo w szczęściu, które się pospolicie wszystkim zdarzają, zawsze działa nieograniczona boska mądrość i sprawiedliwość. Więc przynależy, aby nie tylko dobrym były zgotowane zapłaty, złym męki na przyszłym świecie, lecz żeby także były przyznawane jawnym i publicznym sądem. Sprawiedliwość tedy i opatrzność Boża domaga się sądu powszechnego. Nowa przyczyna, dla której będzie sąd ostateczny, to chwała Chrystusa Pana, która się okaże wszystkim. Chrystus Pan bowiem przyszedł tu na świat pokornym, maluczkim i posłusznym. Wypada tedy, aby się okazał Panem Najwyższym, aby na Jego widok zginało się wszelkie kolano, niebieskie, ziemskie i podziemne. Wreszcie przyczyną inną, dla której ma być sąd ostateczny, to chwała wybranych i publiczne zawstydzenie odrzuconych. Przy sądzie szczegółowym otrzymuje pojedynczo każda dusza nagrodę lub karę, atoli potrzeba, tak do zupełnej chwały wybranych, jak i do całkowitej kary odrzuconych, aby jednych zasługi, a drugich grzechy były wszystkim widoczne. Skoro bowiem sławę pobożnych częstokroć w tym życiu szarpią, bezbożnych zaś wychwalają, wymaga sprawiedliwość boska, aby pobożni odzyskali publicznie wobec wszystkich ludzi swą dobrą sławę, bezbożni zaś wzgardę i sromotę publiczną. Uczy też święty Tomasz, powszechny sąd więcej wprost odnosi się do ogółu, ogółu ludzi mających być sądzonymi, aniżeli do każdego z osobna. Chociaż więc każdy człowiek będzie widział na pewno przed sądem powszechnym o swoim post, potępieniu lub nagrodzie, jednakże nie będzie wiadome wszystkim potępienie wszystkich, stąd powszechny sąd będzie konieczny. Sędzią będzie sam Chrystus Pan, otoczony chwałą, wedle słów, a na on czas się ukaże znak Syna Człowieczego na niebie, i tedy będą narzekać wszystkie pokolenia ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach niebieskich z mocą wielką i majestatem. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w majestacie swoim i wszyscy aniołowie z nim, wtedy siądzie na stolicy majestatu swego i będą zgromadzone przedeń wszystkie narody i odłączy je jedne od drugich, jako pasterz odłącza owce od kozłów, i postawi owce po prawicy swojej, a kozły po lewicy. Na sąd zatem ostateczny te, to zgromadzeni będą wszyscy ludzie, a nawet i dzieci maleńkie.
Dalej zjawią się aniołowie dobrzy, którzy będą otaczać Zbawiciela, i aniołowie źli. Ukaże się znak Syna Człowieczego, to jest krzyż. Nie wiadomo jednak, czy to będzie ten prawdziwy krzyż, na którym Chrystus Pan skonał, czy też figura krzyża ognista na niebie błyszcząca. Okaże się nam Chrystus Pan w swojej osobie z bóstwem i człowieczeństwem na obłokach, jakoby na jakimś wodzie trium- wozie triumfalnym i zasiądzie na tronie, pra- prawdopodobniej pod zmysły podpadającym. Zobaczą wszyscy tę chwałę Chrystusa Pana, jak to wypływa z Księgi Objawienia, i ujrzy go wszelkie oko i którzy go przebili. Widok ten będzie dla dobrych nagrodą, dla złych karą. Chrystus Pan za sprawą aniołów rozdzieli dobrych od złych. Razem z Chrystusem Panem zasiądą sądzić apostołowie i święci, wedle słów: zaprawdę powiadam wam i wy, którzyście szli za mną w odrodzeniu, gdy usiądzie Syn Człowieczy na stolicy majestatu swego, będziecie i wy siedzieć na dwunastu stolicach, sądząc dwanaście pokoleń izraelskich. Będą oni sądzić już to formalnie, już to porównując dobrych ze złymi lub złych z gorszymi, już to próbując, aprobując i uwielbiając wyrok Zbawiciela sędziego. Chrystus Pan jako sędzia będzie sądził wszystkich ludzi, prawdopodobnie nawet i aniołów dobrych, chwaląc ich uczynki. O sądzie złych aniołów wyraźnie wspomina Pismo Święte w drugim liście świętego Piotra. Poznanie sprawy odbędzie się według tego, co w księgach jest zapisano, jak mówi Pismo Święte. Zasiadł sąd i księgi otworzono. Widziałem umarłe wielkie i małe stojące przed oblicznością stolicy, a księgi są otworzone. I drugą księgę otworzono, która jest żywota, i osądzono umarłe z tego, co napisane było w onych księgach, wedle uczynków ich. Pismo Święte wspomina o dwóch księgach. Jednak z tych zowie się księgą żywota, żywota, w której zapisane są imiona mieszkańców nieba. Księgą tą jest rozum boski, w którym wszystko jest zachowane. Drugą księgą jest sumienie wszystkich ludzi i aniołów, w którym myśli, mowy i uczynki dobre lub złe są zapisane. Wszystkie tajemnice będą odkryte wedle słów. Pan oświeci zakrycia ciemności i objawi rady serc. Grzechy odrzuconych będą wszystkim wiadome, a nawet jak uczy święty Tomasz i inni z wyjątkiem Piotra Lombarda, wszystkie grzechy świętych będą jawne. To jednak nie sprawi świętym zawstydzenia i smutku, ale pobudzi ich do tym większej radości wysławiania Bożej dobroci. Po zbadaniu sprawy każdego z osobna i wszystkich razem Zbawiciel prawdopodobnie myślą będzie wydawał wyrok na każdego, gdyby bowiem ustnie to się odbywa, odbywało, ogromnie wiele czasu by to zajęło, jak zauważają święty Augustyn, święty Tomasz.
Ostateczny wyrok wszystkim Chrystus Pan ogłosi ustnie. Do świętych wyrzecze te słodkie słowa: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, otrzymajcie królestwo wam zgotowane od założenia świata. Do złych zaś odezwę się surowo: idźcie ode mnie przeklęci w ogień wieczny. O długości trwania tego sądu nic nie wiadomo. Święty Augustyn pisze, przez ile dni ten sąd będzie się rozciągał, nie wiadomo. Suarez powiada, prawdopodobnym jest, że będzie trwało tylko przez moment, a nie przez długi przeciąg czasu. Miejscem sądu ostatecznego według powszechniejszego zdania ojców świętych i teologów ma być Dolina Jozafata, rozciągająca się u stóp Góry Oliwnej, co zdaje się wynikać ze słów proroka Joela. Zgromadzę wszystkie narody i sprowadzę je na Dolinę Jozafata i będę się tam z nimi sądził. Chociaż tutaj zaznaczyć należy, że w tekście hebrajskim ten wyraz w ogóle oznacza Dolinę Sądu. Koza, te, teza kolejna. Po wyroku Zbawiciela nastąpi zaraz wieczna nagroda i kara. Teza ta wynika ze słów Pisma Świętego i nauki Kościoła. Przeciwnikami tej prawdy byli hilialiści, którzy mówili, że Chrystus Pan założy tu na ziemi królestwo mające trwać przez tysiąc lat, a potem w niebie nastąpi oglądanie Boga twarzą w twarz. Dzielili się zaś hilialiści na dwie klasy. Jedni utrzymywali, że rozkosze tego królestwa będą zmysłowe i płaskie. Tak sobie wyobrażali to królestwo Żydzi i wielu innych, w tym Waldensowie, Mormoni, Pietyści, Anabaptyści i inni. Inni znów głosili uciechy duchowe, jako to święty Papiasz, święty Ireneusz, święty Justyn Męczennik, Tertulian, Metodyusz, Hilarion. Pierwszej klasy zdanie sprzeciwia się duchowi nauki katolickiej, zatem od dawna zaliczono je do herezji. Zdanie zaś hilia, hiliastów drugiej klasy jest fałszywe i lekkomyślne. W Piśmie Świętym czytamy słowa Zbawiciela. Albowiem przyjdzie Syn Człowieczy w chwale Ojca swego z aniołami swoimi, a wtedy odda każdemu według uczynków jego. Zatem zaraz po sądzie nastąpi wieczna nagroda lub kara. To samo stwierdzają te słowa Zbawiciela. Wtedy rzesze król, wtedy rzecze król tym, którzy będą po prawicy jego. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, otrzymajcie królestwo wam zgotowane od założenia świata. Ojcowie święci jak święty Efrem, święty Bazyli, święty Grzegorz Naz- Nazjaneński, święty Epifaniusz, święty Hieronim zowią to zdanie baśnią. Podobnie uczą i teologowie święty Tomasz i święty Robert Bellarmin.
Uznaje to i rozum wiarą oświecony. Nie ma bowiem powodu, dlaczego by Bóg najlepszy miał odwlekać zupełną szczęśliwość wybranych, czyli dlaczego by ich nie chciał wziąć natychmiast po sądzie do nieba i znowu dlaczego by nie karał zaraz potępionych jako najsprawiedliwszy sędzia. Zarzut. W Księdze Objawienia czytamy: I widziałem anioła zstępującego z nieba i uchwycił smoka, węża starego, który jest diabeł i szatan, i związał go na tysiąc lat, i wrzucił go w przepaść, i zamknął i zapieczętował nad nim, ażeby się wypełniły tysiąc lat, i żyli sprawiedliwi i królowi z Chrystusem tysiąc lat. Inni z umarłych nie żyli, aż się skończyły tysiące lat. To jest zmartwychwstanie pierwsze. A gdy się skończą tysiąc lat, będzie rozwiązan szatan z ciemnicy swojej, zatem Chrystus Pan założy królestwo mające trwać przez tysiąc lat. Odpowiadamy, iż te słowa trzeba brać w znaczeniu przenośnym, a nie literalnym. Tysiąc lat oznacza tutaj nieokreślony czas trwania Kościoła wojującego, od założenia jego aż do chwili zmartwychwstania ogólnego, w którym to czasie członkowie Kościoła mogą sobie zaskarbić niebo, bo moc szatana została zniszczoną przez mękę i śmierć Chrystusa Pana.